Program Rozmowa Dnia, Anna Trzcińska. Dobry wieczór, a gościem rozmowy jest Antoni Tokarczuk, działacz opozycji demokratycznej w latach osiemdziesiątych, mający od soboty na ulicy Długiej w Bydgoszczy swój autograf. Witam serdecznie pana.
Witam.
Autograf bydgoski, ostatni na liście, bo wcześniej Krzyż Wolności i Solidarności, Złoty Krzyż Zasługi, Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski.
Jeszcze odznaczenie litewskie, które bardzo cenię,
I jeszcze tak, i no sporo, sporo, sporo odznaczeń bardzo ważnych i bydgoski autograf.
który mi sprawił największą radość i satysfakcję.
Dlaczego?
Dlatego, że to nie była decyzja urzędnika, to była decyzja szerokiego gremium, yy, media, uczelnie, ratusz, nawet chyba przedstawiciel biskupa. Yy, ale to jest jedna sprawa, a drugie to to, że przypomniano sobie, że wolność nie spadła z nieba.
Przypomniano sobie o działaczach opozycji, bo Jan Rulewski też odsłonił swój autograf, pan odsłonił, ale podpis Lecha Wałęsy odsłonięty jedenaście lat wcześniej.
Tak. A to z okazji wydarzeń bydgoskich, więc tutaj wobec... To mnie akurat nie dziwi. Cieszę się, że dziesięć lat po panu pośle Zemke ja jednak też mam swój autograf.
Też jest autograf. To była okazja właśnie, to była okazja do wspomnień, do refleksji.
<laughs> Tak, później, no to już wcześniej dyskutowaliśmy wszyscy, no bo już było wiadomo wcześniej, to było dla mnie ogromne zaskoczenie, bardzo przyjemne, ale już i po mnóstwo miałem telefonów, ale i nawet na obiedzie już po przyznaniu mówiliśmy o bardzo wielu rzeczach, o bardzo wielu wątkach, wspominając te trudne czasy, które jednak miały w sobie tyle romantyzmu, którego nie widzimy w dzisiejszej polityce.
Wspominał pan razem z Janem Rulewskim, no bo to chyba nie jest tajemnica, że nie zawsze razem się panu, panom dobrze rozmawiało.
To znaczy nie zawsze się zgadzaliśmy i mieliśmy różne temperamenty. Ja byłem bardziej wyważony. Jan czasami szybciej mówił niż myślał. W wcześniejszych okresach Solidarności mówię. Ja byłem trochę takim, który go próbował czasami przywołać do spokoju, do, do porządku, ale my nigdy nie, nie byliśmy wrogami, żeby było jasne, bo czasami już tak y, właśnie pokazuje się nas jako wrogów. Myśmy może z małymi przerwami zawsze z sobą rozmawiali, aczkolwiek nie zawsze były przyjemne sytuacje między nami, ale jak trzeba było, to zawsze byliśmy razem, tam gdzie powinniśmy być.
Zawsze warto. Zawsze warto rozmawiać. Była najpierw była wielka uroczystość, a potem mieszkańcy um, oczywiście na ulicy się bawili. Co pamiętają, co powinni pamiętać, przechodząc obok autografów o działaczach opozycji? Czy coś zostaje w pamięci?
Ja chciałbym powiedzieć, że mieszkańcom, wszystkim, zwłaszcza młodym ludziom, że niczego nie ma za darmo, trzeba walczyć. I trzeba czekać na swój moment w życiu, tak jak ja czekałem. Ja byłem gotów, ale przecież ja nie spodziewałem się, że z pastucha, bo byłem, to było pierwsze <laughs> moje zajęcie zawodowe, zostanę ministrem. Byłem gotów, ale przecież ja nie planowałem swojej kariery. Trzeba być gotowym do zmian, korzystać z szansy, jakie niesie życie.
Ale gotowym do czego? Był pan gotowym do tego, że będzie pan e, e, internowany, że, że nie będzie pan przez wiele lat mógł znaleźć pracy?
Gotowy do walki o swoją godność, o wolność z innymi. I to pani dobrze podkreśla, bo przecież kiedy ja przystępowałem jako jeden z tysiąca umysłowych do strajku, nad mnie nikt nie delegował, sam się zgłosiłem, bo urzędnicy byli wystraszeni. To ja wtedy sądziłem, że skończę w więzieniu. Nawet z żoną się pożegnałem, powiedziałem trudno. Byłem gotów, to był bunt. Jeżeli kiedyś w życiu byłem właściwy, to na pewno wtedy. Ale to był taki bunt, któremu uległem ja i nie tylko ja. Nie, nie kalkulowaliśmy wtedy, szliśmy do przodu. Wiedzieliśmy, że nawet jeżeli poniesiemy ofiary więzienia, to, to nie będzie nadaremne wszystko. To czuliśmy, że to jest potrzebne.
Był pan gotowy na wszystko? Nie, nie było momentu zawahania?
Nie, to jest dziwne. Nie, bo ja, ja zawahałem nawet, zakląłem, kiedy się tak wahałem. Ja z Rulewskim się z Janem nie znałem bezpośrednio, ale tak się zawahałem. Wejść, nie wejść. No wiedziałem, że stracę tą pracę, pójdę do więzienia, z żoną się już pożegnałem. Yy, I tak się wahałem, przekląłem. Powiedziałem, nie będę powtarzał przekleństwa, ale dość już byłem tchórzem i wszedłem sam. I to, to była odwaga. Natomiast później, już w czasie internowania, pierwszego, pierwszych godzin, to ja przeżyłem własną śmierć. Jako jeden z ośmiu aresztowanych członków władz Solidarności byliśmy postawieni pod ścianą, pozorowano rozstrzelanie nas. I, z, i, i właśnie tak sam się zastanawiam, jak to było, że ja się nie bałem. Jeszcze prosiłem tego milicjanta, żeby powiadomił żonę, co tu się stało. I była między nami kobieta, Grażyna Wendt-Przybylska z Płocka. Nikt nie płakał, ale wszyscy byliśmy przekonani, że to już ostatnie dni naszego życia. Ostatnie minuty. Ale jak człowiek w coś wierzy, to, to tak nie kalkuluje, bo jakbym ukradł i za to szedł do więzienia, to bym zastanawiał się, czy warto, czy nie warto.
Wierzył pan w wolność, demokrację w Polskę? Co trzymało pana?
Ja wierzyłem w sens sprzeciwu wobec totalitaryzmu, sens sprzeciwu wobec braku wolności, sens walki o godność, o równość, o solidarność, o te piękne ideały, o których się dzisiaj zapomina.
O tych ideałach, o swojej historii pisze pan w książce. Mój czas flirty z historią, tak zatytułował pan swoje wspomnienia. Mówi pan o dramatycznych rzeczach, o dramatycznych przeżyciach. Tymczasem tytuł to Flirty z historią. Dlaczego?
No, ta książka wcale nie jest też smutna, bo, bo to jest, myślę, że dobrze starałem się opisać prawdziwie swoje koleje życia, barwne, smutne, radosne, różne.
Dlaczego nie karta, his- karta historii?
I dlaczego flirty? Dlatego, że ja się nie uważam za męża stanu, za zawodowego polityka. Moja przygoda z historią, z polityką była jakby trochę przypadkiem. Później w to wszedłem. Dzięki temu, że paszport ukradziono, to nie byłem na wycieczce rowerowej zatem do Bydgoszczy. Wszedłem w to i o, o, obrywałem, tak jak, jak, jak bywa w flirtach między kobietą a mężczyzną. Bywa dobrze, bywa czule, bywa przyjemnie, ale bywają też zawody.
No ale miłość z polityką się zaczęła, bo i senator, poseł, wojewoda, minister środowiska, trochę tych funkcji pan pełnił, zaszczytnych, bardzo wysokich.
Tak.
Dlaczego dziś na politycznej emeryturze?
Dlatego, że wróciłem do swoich młodzieńczych marzeń, do pisania.
Bo ta droga pana rozczarowała? Nie można, nie można jednak kochać polityki?
W tej chwili życie polityczne bywa brutalna, brutalne. Metody stosowane w polityce absolutnie są dla mnie nie do przyjęcia. Ja bym się po prostu kiepsko czuł w tym towarzystwie, bez względu na orientacje nawet polityczne. Ta...
Ale jeżeli mówimy o tym, że polityka to walka, to pan największą walkę toczył.
No tak, ale walka o ideał, a nie o koryto. Mógłbym tak to <laughs> lapidarnie określić. Teraz się wydziera różne przywileje, a, a nie wystawia się, nie ryzykuje wolności nawet. Ale przede wszystkim zrezygnowałem dlatego, że uważam, niech już przyjdą młodzi, a po drugie, ja sobie uświadomiłem na spotkaniu, zwłaszcza z młodzieżą, z dziećmi, że ja może mam ważniejszą rolę, powiem nieskromnie, do odegrania, bo yy, komentatorów politycznych, działaczy politycznych są setki, można powiedzieć miliony. Natomiast ja jestem żywym świadkiem, uczestnikiem historii, aktorem, obserwatorem i widzę, że to, co ja mam do powiedzenia w historii dobrego, mogę zachęcać do powrotu do tych ideałów, tej pierwszej wielkiej Solidarności.
I wchodzi pan do sali, jest tam młodzież, dzieciaki, mają pewnie swoje telefony, szukają czegoś w tych swoich urządzeniach, a pan mówi, słuchajcie, przeżyłem swoją śmierć. Czy to interesuje młodych?
Muszę powiedzieć, że mam na to wielu świadków, bo że jak jestem na spotkaniach z młodzieżą w różnego rodzaju szkołach, to nigdy się nie zdarzyło, żeby przed czasem skończyło się spotkanie. Później mam bardzo miłe wspomnienia, nawet utrwalone i jeżeli właśnie dlatego zajmuję się teraz edukacją, można powiedzieć historyczną, chcę pokazywać prawdziwą historię bez naleciałości politycznych, bez mitów różnego typu wrzucanych, bez propagandy. Chcę pokazać taką żywą historię na własnym przykładzie i myślę i widzę, że jak, jeżeli ja to opowiadam w zabawny sposób i żartuję, ale mówię o smutnych sprawach, ale też o tych radosnych i piszę, opowiadam o życiu człowieka, który zaczynał od pasienia krów, jak powiedziałem.
A, a dziś mówi, że polityka to walka o koryto. Mówi to pan? Głos, szczerze?
Dla wielu ludzi, dla, oczywiście dla mnie, <clears throat> dla mnie Te metody są nie do przyjęcia i ja myślę, że moją misją emeryta politycznego czy polityka jest właśnie przypominanie o tych ideałach, które powinny nam przyświecać, przyświecać ponad partykularnymi interesami.
Ale poproszę, żeby był pan komentatorem chociaż przez minutę. Jak ocenia pan wyniki wyborów?
Ja nie będę komentował wyboru Polaków, on jest jednoznaczny. Natomiast yy, jednoznaczne, no, wybrano władze wykonawcze, PiS zdobył powtórnie mandat.
Jednoznaczne, to znaczy?
Natomiast yy, widzę dojrzewanie Polaków do demokracji w tych ostatnich wyborach. Po pierwsze, frekwencja znacznie wyższa, a po drugie, mimo przyznania mocnego mandatu jednej partii, nie chce się jej wierzyć do końca i ustanowiło się kontrolę w Senacie. I ja sądzę, że to dobrze wróży demokracji. W demokracji nie ma być dobrze politykom, tylko ludzie powinni mieć przekonanie, że są dobrze reprezentowani, dobrze rządzeni.
Czyli Polacy coraz bardziej dojrzewają tak do roli wyborców, do, do roli wyborców, powinni na wybory chodzić.
Do, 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 tak.
Tymczasem analizuje pan tę duszę Polaków, przygotowuje pan kolejną książkę, to będzie powieść? Czy...
Już kończę. To jest powieść.
No i ta powieść ma już roboczy tytuł Wielki i Marny. Chodzi o naród polski.
Tak, ja będę miał odwagę powiedzieć o wielkich cechach Polaków i o naszej marności, bo jeżeli się okazuje, przecież nie, nie, nie trzeba tego udowadniać, wystarczy czytać, że my pijemy więcej na głowę alkoholu niż w okresie komuny, kiedy mówiono, że komuna przy pomocy alkoholu chce zniewolić naród, kiedy mamy pieniądze na rodziny, a nasza dzietność maleje, kiedy prostytucja jest widziana na rogatkach, kiedy właściwie trudno wyobrazić sobie Polaków, którzy przyjęliby bezdomnego na Wigilię do stołu, to tej marności.
To mówimy o tej marności, a, a wielkość?
Wielkość, wielkość to jest jednak pewna siła ducha i, i, i zdolność do poświęceń. Myślę, Polacy się trochę pogubili, ale właśnie chodzi o to, żeby przynajmniej znaczna część społeczeństwa, nie wszyscy, bo nie ma co się łudzić, ale żeby były pewne elity wyzwolone z partykularyzmów, z partyjniactwa, żeby myślały bardziej społecznie niż, niż politycznie. I to jest moja taka idea fix.
Dziękuję. Były polityk, pisarz Antoni Tokarczuk był gościem naszego programu. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo.